Cześć kochani, dawno się nie słyszeliśmy, dawno się nie widzieliśmy i przez to przychodzę z pewnym ogłoszeniem parafialnym. Tak, i zaraz wszyscy będą pisać ojcze albo proszę księdza. Natomiast do czego zmierzam? Zmierzam, słuchajcie, do bardzo prostej rzeczy. Jak widzieliście ostatnio, mało się działo u nas na Komodo, choć Discord faktycznie bucha pełną parą. Chciałabym powiedzieć, że jest to prima aprilis i pewnie już część z Was się spięła, że kanał zostanie zamknięty, czy działalność nie będzie dalej prowadzona w tym, w tym aspekcie, ale chcę uprzedzić, że nie o tym chcę powiedzieć. Natomiast będzie sporo zmian, dlatego żeby zaraz nie mieć czterystu czy pięciuset wiadomości, co tam się takiego zadziało, słuchajcie, z kanałem, czy <clears throat> co się będzie z nim działo, wolę uprzedzić, co będzie. Jeżeli ktoś już z Was był sprytny w internety, pewnie zobaczył, że stoi strona. Ta strona jest w budowie, dlatego też jej um, jakby nie pokazujemy na bieżąco, co tam robimy. Będzie to strona tylko taka czysto wizytówkowa, nie, nie będziemy sprzedawali żadnych kursów, <laughs> wręcz przeciwnie. Będzie to, słuchajcie, taka strona, jak wspomniałam, po prostu wizytówkowa. Natomiast do czego zmierzam? Na kanale będzie trochę rewolucji. Mianowicie jest coraz to więcej osób, które zaczynają kompletnie od początku i trafiają na nasz kanał ze względu na publikację pewnych apetycznych dla traderów treści na YouTubie. A w związku z tym to, co widzicie na ten moment na kanale, czyli wszystkie te filmy edukacyjne, wszystko, co tutaj zrobiliśmy, docelowo będzie zarchiwizowane lub zniknie. I teraz tak, nie zniknie, <laughs> broń Boże, z Waszych zasobów. Część filmów zostanie przeze mnie zarchiwizowana na stałe, bo są w nich błędy i wolę te filmy nagrać jeszcze raz. No, będzie to dwa, trzy filmy. Natomiast myślę, że dla Was wyjdzie to na duży plus. Już mówię dlaczego. Kanał, słuchajcie, podzieli się na zwykłą wiedzę forexową, czyli dla tych, co zaczynają. Jeżeli będziecie chcieli polecać sobie znajomym, którzy chcą zacząć z Forexem, będzie to po prostu gigantyczny kurs od kompletnych podstaw, od tłumaczenia, co to dźwignia, co to lot, także rzecz jasna nie musicie tego oglądać, jak chcecie, to możecie. Będzie kurs od kompletnego zera, o Smart Money Concept. Mówię kurs, ale mam na myśli dokładnie to, co robimy teraz, czyli nagrywanie filmu, ale uporządkowane, bo ten, na ten moment edukacja, słuchajcie, wynikała z tego, że ja nagrywałam w miarę potrzeby <laughs> te rzeczy, które, o których mówiłam, które pokazywałam, które gdzieś rozmawialiśmy, rzuciłam gdzieś kiedyś na kanale głosowym i była potrzeba dogrania dla tych osób, które nie było. Czyli będzie kurs podstawowy, będzie kurs kompletnie od Smart Money Concept, krok po kroku, co robimy. Na tej, słuchajcie, stronie, którą teraz stawiamy, będą po prostu odnośniki do prywatnych prywatnych też playlist na YouTubie, bo nie chcę też gdzieś udostępniać tylko, nie tylko, chcę udostępniać filmy tylko naszym subskrybentom. To jest raz, te takie troszeczkę ważniejsze. Pojawi się jeszcze jedna taka ciekawsza zakładka, nad którą teraz mocniej pracuję, czyli dotycząca footprintów, dotycząca całego backstage'u rynku, czytania taśmy tej pospolitej i, i tak dalej, czyli trochę narzędzi też dotyczących, słuchajcie, <clears throat> od tego w sumie, czego ja zaczynałam, także ponagrywam, może komuś to się przyda, także będzie taki podstawowy kurs także o tym. Na samej stronie będzie też zakładka, słuchajcie, narzędzia, nad którymi teraz pracujemy. Oczywiście nie będą to, broń Panie Boże, cztery skrzyżowane ze sobą średnie kroczące, które będziemy sprzedawali za sześć tysięcy złotych, żebyście mogli sobie w konfiguracji wrzucić, ale będą to między innymi odnośniki do narzędzi dotyczących i footprintu, i tych malowanych stref, gdzie są akumulacje zleceń. No, same takie przydatne rzeczy, że za cenę piwa, bo dostęp do danych oczywiście musicie sobie wykupić, wtedy, ale on nie jest jakiś wybitnie drogi. No i co? Na pewno będą jeszcze tematy czysto inwestycyjne, także nie tylko związane z rynkiem Forex, bo sporo osób, które już coś tam na tym rynku zarobiło, szuka sobie dywersyfikacji, także i o tym będziemy rozmawiać. Także kanał docelowo się rozrośnie. A mówię to dlatego, że od pierwszego maja będziecie potencjalnie widzieli na kanale <laughs> totalną pustkę, bo będziemy te filmy selekcjonować, będziemy je układać w pewne playlisty. One zostaną jako część, oczywiście będziecie mieli cały czas do nich dostęp, natomiast wizualnie trochę się pozmienia, tak żeby nie siać paniki, takie ogłoszenie po prostu Wam tutaj zostawię i, i wrzucę, gdyby ktoś miał jakieś wątpliwości, co tam się dzieje i czy zawijamy, <laughs> pakujemy walizki i zawijamy interes. Absolutnie nie, wręcz przeciwnie, ten interes e, tylko będzie rósł. Także nie będziemy sprzedawać płatnych kursów, <laughs> nie, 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 nie będziemy sprzedawać płatnych dostępów, po prostu robimy małe przemeblowanie na kanale. No i powstaje strona, żeby to wszystko też w pewien sposób uporządkować. Także bez obaw, a jeżeli czegoś nie znajdziecie, to będzie bardzo duża szansa, że znajdziecie to za dwa trzy dni lub po prostu pod jakimś konkretnym linkiem. Także proszę nic tam się nie stresować, a, <laughs> ani nie myśleć, że spakowaliśmy walizki i nie będziemy dalej działać. Także to jest tylko tyle z tych ogłoszeń. Dziękuję Wam bardzo. No i życzę oczywiście wszystkim udanych świąt, no bo to taki dzień, w którym chyba już wypadałoby to życzyć. I oczywiście udanej majówki. Trzymajcie się i do zobaczenia.